Krzysztof Węcki, witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj połączyliśmy się z rzecznikiem prasowym Komendy Powiatowej Policji w Kościerzynie, panem Piotrem Kwidzyńskim. Witam pana serdecznie.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panu.
Ja chciałem zapytać, bo mocno zelektryzowana, że tak powiem, jest społeczność naszego miasta, jeżeli chodzi o zaginięcie Jerzego Borowskiego, którego już od jakiegoś czasu trwają poszukiwania, bezskutecznie jak na razie. Chciałem zapytać o szczegóły tej akcji. Od jak to się zaczęło, byśmy przypomnieli i jakie były etapy poszukiwań i w jakim etapie jesteśmy w tym momencie.
Proszę Państwa, 11 listopada do Komendy Powiatowej Policji w Kościerzynie zgłosiła się żona pana Jerzego i powiadomiła o tym, że dzień wcześniej, więc 10 w niedzielę listopada, około godziny 15 jej mąż wyszedł z domu i do tego 11 się z nią nie skontaktował. Policjanci natychmiast po przyjęciu zawiadomienia przystąpili do działań. Tutaj zabezpieczyliśmy monitoring. Monitoring doprowadził nas do tego, że na ulicy Strzeleckiej ten mężczyzna, jakby powiedzieć, wszedł do lasu i dlatego od tego miejsca rozpoczęliśmy też poszukiwania. Tutaj w poszukiwaniach, poszukiwania były podzielone na poszczególne etapy. Pierw tutaj policjanci tutaj przesłuchali też świadków, sprawdzili też miejsca, gdzie mógł przebywać ten mężczyzna, sprawdzili przyjaciół, rodzinę tego zaginionego pana Jerzego. Następnie tutaj były poszukiwania w lesie od środy do de facto nawet do dzisiaj, można tak powiedzieć. Pierw podzielono ten sektor, znaczy ten las tutaj okalający Kościerzyny był podzielony na sektory i poszczególne sektory były sprawdzane indywidualnie tutaj przez policjantów, dzięki też strażakom ochotnikom z OSP Łubiana i Wielki Klincz, też pracownicy leśni, leśniczy, podleśniczy brali udział w tym, bo doskonale znają ten teren leśny. Tutaj w kolejnych dniach zaangażowaliśmy tutaj też osoby należące do Ochotniczego Pogotowia Poszukiwawczego z Trójmiasta. Oni przyjechali ze swoim sprzętem, mapowali teren, poszczególne sektory, żeśmy wspólnie z tymi ratownikami sprawdzali. W sobotę był specjalny dron, który tutaj te lasy nasze okalające Kościerzynę były też sprawdzane właśnie z powietrza. W poniedziałek były sprowadzone specjalistyczne psy do poszukiwań osób zaginionych, które, jakby powiedzieć, zaginięcie nie miało miejsca powiedzmy dzień wcześniej, czy chwilę wcześniej, ale właśnie po dłuższym okresie. Też przypomnę, że tego pierwszego dnia też był użyty pies służbowy, tutaj nasz policyjny. Te wszystkie etapy, które w niedzielę też również policjanci prowadzili poszukiwania. Teraz tutaj policjanci jeszcze zabezpieczają monitoring tutaj z z pociągów i tutaj z terenu okalającego Kościerzynę, żeby natrafić może na ślad, gdzie być może ten mężczyzna wsiadł może do pociągu, może do jakiegoś autobusu. Te ślady są też sprawdzane. Dodatkowo dzisiaj i jutro tutaj kościerscy policjanci, właściwie to tutaj Państwowa Straż Pożarna, tutaj strażacy, płetwonurkowie sprawdzają różnego rodzaju oczka wodne i też jezioro Garczyn będzie sprawdzane właśnie pod kątem, czy czasem ten mężczyzna nie wpadł do wody, się nie utopił. Też po, jakby powiedzieć, kiedy ten komunikat został upubliczniony, kiedy była zgoda, powiedzmy, na publikację wizerunku, te sygnały, które od Państwa też trafiały, też były sprawdzane przez nas. Apel też do Państwa jest taki, że jeżeli macie jakąkolwiek wiedzę na temat pana Jerzego, który zaginął, żebyście Państwo tutaj zadzwonili do Kościerskiej Komendy lub też na numer alarmowy 112.
Jasne, pojawiają się także, czy już jakieś poszlaki, czy można coś wykluczyć na tym etapie, czy to cały czas jest sprawa otwarta?
No to znaczy, sprawa jest na tyle otwarta, że tutaj te poszukiwania w lesie, powiedzmy, są prowadzone tutaj wokół Kościerzyny, ale też szerzej, tak, są, tak jak wspomniałem, jest sprawdzany monitoring tutaj miejsc, gdzie jest ten monitoring, jest sprawdzany właśnie, czy mężczyzna nie przechodził w pobliżu czy stacji benzynowej, czy też nie szedł na dworzec, nie wsiadł do pociągu, czy też do autobusu. Te wszystkie elementy są sprawdzane, analizowane. Policjanci każdego dnia tutaj, również w niedzielę, ponad 40 policjantów też sprawdzało poszczególne miejsca, czy jakby powiedzieć sektory poszukiwań, tak żeby odnaleźć pana Jerzego.
To taka wyjątkowa chyba akcja w ostatnich latach, ponieważ no, ja nie przypominam sobie, żeby tak szerokie działania były podejmowane w przypadku zaginięcia osoby.
Znaczy nie, proszę Państwa, każdorazowo my sprawdzamy to, tak, tylko jeżeli w przeciągu tam doby czy dwóch odnajdujemy te osoby zaginione, to jakby powiedzieć też nie informujemy, powiedzmy, nie prosimy tutaj mieszkańców o pomoc w ustalaniu tutaj, gdzie dana osoba poszukiwana, zaginiona może być, ponieważ tutaj jakby powiedzieć wystarczają nam tylko nasze, jakby powiedzieć, siły i środki. Przypomnijmy też zdarzenie zaginięcia pana Dziemińskiego Przepraszam, pana Ziemińskiego z Gostomia. Tam też to było chyba w 19 roku. Też policjanci tutaj angażowali się w poszukiwania tego mężczyzny właśnie w podobnym terenie, ale w tym momencie od Gostomia w kierunku tutaj Kościerzyny. Też były angażowane psy, też było angażowane to ochotnicze pogotowie poszukiwawcze. Tam to jeszcze, jakby powiedzieć, nie przyniosło efektu, to poszukiwania tamtego mężczyzny. Tutaj mam nadzieję, że jakby powiedzieć, osoby, które będą wiedziały coś na temat pana Jerzego, poinformują tutaj policjantów, a być może kolejne działania, które będą wykonywane z udziałem innych służb, przyniosą efekt w postaci odnalezienia pana Jerzego.
Dobrze, to jakiś apel do społeczności jeszcze? Czy te...
Ja wiem, że proszę Państwa, czasami to nas, powiedzmy, może nudzić, bo cały czas o tym mówimy, ale bądźmy, jakby powiedzieć, czujni. Ja może jeszcze przypomnę o takich zasadach. Jeżeli mamy, jakby powiedzieć, obawę, że ktoś wyszedł z domu, być może, jakby powiedzieć, wyszedł z domu, mamy obawę, że może się gdzieś zagubić, informujmy natychmiast policję, tak? Bo te pierwsze parę godzin po takim zdarzeniu, wtedy wszystkie siły, środki, które rzucimy na poszukiwanie tej osoby, ta osoba się zbyt daleko nie oddali od miejsca zamieszkania. Jeżeli jest to doba, dwie, kiedy jesteśmy powiadomieni o takim zdarzeniu, jest to ten promień poszukiwawczy lub ta osoba, gdzie się mogła, powiedzmy, oddalić od domu, czy to pieszo, czy samochodem, czy różnego rodzaju innymi środkami lokomocji, ta odległość się zwiększa. I to jest pierwsza rzecz. Druga, jeżeli dotyczy pana Jerzego, jeżeli ktoś ma jakiś ślad, przypuszczenie, prosimy o kontakt z Kościerską Komendą pod numerem 47 74 23 222 lub też numer alarmowy 112. Na pewno wszystkie sygnały będą sprawdzane tutaj przez kościerskich policjantów.
Dziękuję panu bardzo za te obszerne wyjaśnienia. Miejmy nadzieję, że te poszukiwania tak szeroko zakrojone w końcu przyniosą jakiś efekt, pozytywny efekt. Ja państwu dziękuję za uwagę, panu dziękuję za rozmowę. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo, do widzenia.